Jak dbać o swój system operacyjny? 10 prostych kroków do szybszej pracy komputera. Na sam początek trzymaj się z dala od Windows 10. To nikczemne szpiegowskie oprogramowanie tylko udaje nowy system operacyjny. Tak naprawdę to groźny trojan rozprzestrzeniający się za pomocą botnetu Windows Update. Wirus 10 znacznie spowalnia działanie komputera i wydłuża czas jego uruchamiania. Ponadto to złośliwe oprogramowanie wymusza automatyczne aktualizacje, a infiltracja przez amerykański rząd sięga zenitu. Na szczęście użytkownicy systemów operacyjnych starszych niż Windows Vista są bezpieczni. Jeśli używasz nowszego systemu, to miej się na baczności. W przypadku infekcji należy w trybie natychmiastowym wyposażyć się w dyskietkę startową systemu DOS i uruchomić program Format, po czym odprawić egzorcyzmy, pokrapiając jednostkę centralną wodą święconą. Gdyby to zawiodło, należy czym prędzej odłączyć komputer od sieci, rozbić dysk twardy przy pomocy dużego młota, a pozostałe podzespoły jak najszybciej zezłomować. Korzystaj tylko ze sprawdzonych wersji oprogramowania. Na przykład Windows XP, Office 2003, Java 6. Z oprogramowaniem jest jak z winem, im starsze, tym lepsze. Nowe wersje oprogramowania posiadają całą masę denerwujących funkcji i nieodkrytych jeszcze błędów, a wersje starsze są już przetestowane przez lata i działają świetnie. Wyłącz automatyczne aktualizacje. Nie pozwól, aby te matoły od małomiękkiego zainstalowały swoje moduły do szpiegowania na twoim komputerze. Odinstaluj program antywirusowy. Nie od dziś wiadomo, że wirusy znikły w erze dyskietek. Jedynymi zagrożeniami dla twojego komputera są programy niby antywirusowe, które bezczelnie udają, że coś robią, kłamiąc w żywe oczy, sieją popłoch, okropnie spowalniają pracę systemu, a ponadto kopiują cały dysk twardy podczas skanowania w chmurze do NSA. Są głównym źródłem wibracji ego. Natychmiast wyłącz ochronę aktywną i usuń ten parszywy software. Zainstaluj więcej RAMu. Pamięć operacyjna to ta, która ma największy wpływ na ogólną wydajność komputera. Do tego celu wykorzystaj program w stylu Free RAM Downloader. Zainstaluj przydatne paski narzędzi. Paski narzędzi, zwane z angielska toolbarami, przyspieszają ogólną pracę systemu i dodają nowe, przydatne funkcje. Pozwalają przeszukać dotąd nieodkryte zasoby internetu. Zapomnij o Google.com. Pokrywa on jedynie 10% znanego nam internetu. O wiele więcej możesz znaleźć, korzystając z Ask.com czy paska narzędzi Babylon Search. Zainstaluj starsze wersje Javy, Flash Playera i Adobe Readera. W obecnych czasach niezbędne do działania każdej aplikacji internetowej, a starsza wersja chroni przed niestabilnością i zagrożeniami.
Zaktualizuj swoje sterowniki z programem Driver Updater. Według amerykańskich naukowców nieaktualne sterowniki do myszki powodują, że ma skłonności do ucieczki, a do tego radzieccy uczeni potwierdzili, że użytkownik piszący na klawiaturze ze starym sterownikiem popełnia aż do 40% więcej błędów ortograficznych. Pobierz program Przyśpiesz komputer, jak zresztą sama nazwa wskazuje. Korzystaj z najnowszej przeglądarki Internet Explorer 8. Szybka przeglądarka internetowa jest niezbędna podczas pracy w sieci. Windows Internet Explorer 8 jest piekielnie szybki, odporny na wszelkie ataki i rewelacyjnie zgodny ze standardami HTML5 czy CSS3. Sprawdź ten link, który właśnie podesłał Ci znajomy.